Szara eminencja. Osoba mająca wpływ na ważne decyzje lub kierująca czymś z ukrycia, nie zajmując oficjalnie wysokiego stanowiska. Szara eminencja to inaczej. Władza zza tronu. Sytuacja, w której faktyczna władza znajduje się w rękach nie tego, który jest do tego powołany, tylko kogoś innego, będącego blisko tronu, tak zwanej szarej eminencji. Termin szara eminencja wywodzi się od zausznika kardynała Richelieu, ojca Josepha, mnicha, którego przez szary habit nazywano właśnie szarą eminencją. Małgorzata Steciak. W książce Beksińscy Portret podwójny Magdalena Grzebałkowska przywołuje słowa Zofii, że w rodzinie Beksińskich kobiety się nie liczą, są wyłącznie cieniem. Kim była Zofia Beksińska? Aleksandra Konieczna. Była żoną znanego malarza, matką kultowego dziennikarza i tłumacza, enigmą. W materiałach archiwalnych, które oglądałam, wyraźnie widać kogoś, kto się nie wyraża. Spędziła większość swojego życia jako gospodyni domowa obsługująca męża, syna, matkę i teściową. Niektórzy mówili o niej, że była szarą eminencją tej rodziny. Usytuowana gdzieś z boku, między dwoma mocnymi osobowościami, a jednak po cichu trzymająca całą trójkę w pionie. Małgorzata Steciak, matka Polka, muza artysty, szara eminencja. Kim była Zofia Beksińska? Artykuł na portalu kultura.gazeta.pl.